Na kierunku monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie będą realizowane przedmioty poszerzające wiedzę i umiejętności z zakresu technologii systemów suchej zabudowy, technologii robót malarsko-tapeciarskich, technologii robót posadzkarsko-okładzinowych. Uczeń kończąc powyższy kierunek będzie mieć podstawową, ogólną wiedzę budowlaną dotyczącą wykonania obiektów budowlanych, ich konstrukcji i technologii budowlanych. Mieć wiadomości teoretyczne w zakresie materiałów podstawowych i pomocniczych stosowanych w suchej zabudowie wnętrz i robotach wykończeniowych w budownictwie. Posiadać umiejętności praktyczne zaplanowania robót montażowych ścian działowych, sufitów podwieszanych, obudów dachów, okładzin ściennych w systemie suchej zabudowy wnętrz oraz robót wykończeniowych, zdobywać umiejętności pracy w zespole w zakresie czynności związanych z robotami malarsko-tapeciarskimi, posadzkarsko-okładzinowymi oraz w zakresie organizacji robót wykończeniowych. Dokonywać doboru i selekcji materiałów, narzędzi, urządzeń niezbędnych do wykonania prac montażowych w systemach suchej zabudowy i robót wykończeniowych. Mieć umiejętność obliczania powierzchni wykonywanych robót oraz ilości zużytych materiałów. Ponadto w ramach prowadzonych zajęć lekcyjnych uczeń zapozna się z opracowywaniem i czytaniem dokumentacji budowlanej, wykonywaniem elementów dokumentacji budowlanej z wykorzystaniem programu AutoCAD oraz innymi programami komputerowymi stosowanymi w projektowaniu.